Hejka kochani, w dzisiejszym filmie na moim kanale będzie vlog z nadmorza. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Łapkę w górę i życzę wam miłego oglądania. Hejka, jesteśmy ogólnie na plaży. Tak.
Hejka, jesteśmy już w domu, tak <laughs> przebrałam się, tak to się prezentuje ogólnie, zwykły t-shirt, Atlantes, skarpetki skądś tam. W każdym razie wróciliśmy ogólnie do domku, było fajnie bardzo. Widzicie na nagraniach, ja po prostu <laughs> zanurzałam sobie nogi, po prostu, bo było mega. Było strasznie ciepło, było słoneczko jednak, więc bardzo dobrze. Wczoraj była taka pogoda, ale dobrze, że dzisiaj było słoneczko i tak było fajnie i tak dalej. W ogóle pokażę Wam muszelki. Są z wczoraj. Z dzisiaj też mam muszelki, ale to może Wam później pokażę. O, jest taka, proszę bardzo. Zabrałam sobie, <laughs> a czemu by nie? Tylko jest problem, bo ja nie wiem, gdzie to schować, żeby się nie złamało, bo ja chcę to zabrać do nas do domu. O, taka podobna. No jest ich dużo, ja Wam raczej wszystkich nie pokażę, ale no. W każdym razie, o, czekajcie. O, jeszcze taka. Mi się bardzo podoba ta, bo ona jest taka cute. Fajny jest ten domek, serio, jest bardzo fajny, wszystko git. Wszystko fajnie. Ogólnie wzięłam sobie, spakowałam sobie do torby, bo w torbie tej mojej, bo mam taką torbę myszka Miki granatową, to spakowałam sobie takie rzeczy typu w granatowej tej torbie. Leży obok mojej takiej małej komódki przy łóżku. To tam mam kable, jakieś, nie wiem, ładowarki, telefon. <laughs> Telefon, nie że telefon mam, no bo telefonem teraz nagrywam, tylko mam właśnie ładowarki, jakieś kable, laptopa, mój notes taki. I sobie wzięłam, słuchajcie, kilka takich właśnie i do ekranu właśnie to też się przydaje i do czyszczenia okularów, więc sobie to wzięłam. Jeszcze coś tam, kilka tego jest właśnie, chyba tam są jeszcze 4 takie, bo sobie spakowałam do tej torby. Tak wygląda nasza szafa, otwieramy. Mogę otworzyć. O, patrzcie, tak wygląda nasza szafa. Wielki plus, że są wieszaki, no nie? Tak to się prezentuje. Spoko taka szafa. Powiem wam szczerze, że bardzo fajnie. I ogólnie warunki w tym domku są bardzo fajnie, bo jest normalnie zmywarka, są tabletki. To dobrze, bo jak w sensie jak my wczoraj dotrzeliśmy, to już była zmywarka. Wiecie, były tabletki na blacie do tej zmywarki, więc wow. Były na przykład no szklanki, kubki, talerze, no po prostu mikrofalówka, no takie normalne rzeczy, więc bardzo się z tego cieszymy. Ogólnie moja rodzina się bardzo z tego cieszymy, że są takie normalne warunki w tym domu. Bo my jak kiedyś, jak my byłyśmy młodsze, w sensie ja i Julka, i jechaliśmy zawsze nad morze na wakacje, to mieliśmy taki domek, w którym były No powiem wam, nie były fajne warunki. Jeszcze, że po prostu no nie było takich normalnych, można powiedzieć, warunków i że jeszcze musieliśmy płacić za taki domek, no masakra. Dobrze, że w tym roku nie pojechaliśmy tam właśnie, bo nam zależało też, żeby w tym roku pojechać na takie właśnie, do takiego domku nad morzem, żeby było normalnie telewizor, żeby było po prostu normalnie internet, no, więc spoko. Nie spodziewaliśmy się, że będzie ta zmywarka, więc wow, jest wielki plus tej zmywarki, bo nie trzeba myć na przykład jak będzie dużo czegoś tam, ale raczej nie, bo w sumie my tak, no, myjemy po prostu talerze, ale jak po prostu, no zmywarka się bardzo przydaje właśnie. Tak, to właśnie. Mogę iść do łazienki wam ją pokazać w sumie. Co? No, bo ja idę teraz widzom pokazać łazienkę. Dobra, to schodzimy. Takie są, moi drodzy, schodki. Jesteśmy w środku domu do góry nogami, tak to się prezentuje. Jest jak dziwnie, no nie? Dziwnie się chodzi.
Jest niedobrze,
Czekaj. No, mam takie... Jezu, idziemy na górę, nie? Jezus Maria, się ja tak dziwnie czuję. Jezu. Mam strasznie takie uczucie ogólnie, jakbym miała zaraz spaść, dosłownie. Jezu. Jezu, a mi jest niedobrze. <laughs> O nie. Strasznie jest tak niedobrze. Serio? Ja ogólnie, bo jeszcze były schodki, ale ja nie dam rady wejść na schody. Nie dam rady. Nie dam rady, moi drodzy, nie dam rady.
Znaczy, to nie jest jakieś ciekawe.
No ale masz takie uczucie, jak stoisz na podłodze, nie? Że ci tak zaraz, no nie wiem, ja mam takie uczucie.
Jest niedobrze, po prostu, bo ten domek jest pod skosem postawiony.
No i ja na przykład nie wejdę na schody, no nie?
A oprócz tego to nic.
Bo się tak boję, że mnie tak, wiesz co, no nie? No boję się tak chodzić pod schodami, tak wiesz co, pod skosem, no nie? Tak wygląda? Z moim...
No, takie średnio. Nic ciekawego.
Jezu. Ale się tak dziwnie czuję, rozumiesz? Bo ja nie lubię takich, no nie? Co tam chodzę? <laughs> Rozumiesz? Nie no. To jest takie, no nie?
Mhm.
Takie o. Good. O Jezu. Ja się tak boję, że mnie to zaczną chylać, nie?
Ale mi jest dobrze już.
No. Mi też.
Idziemy?
No, tylko czekaj. Zobaczcie. <laughs> Przyczepili Furby Boom. Napiszcie w komentarzu, kto jak był dzieckiem, to miał tego właśnie zwierzaka. Ja miałam też. Furby Boom. I
A wiedziałam, że to niedawno.
Jesteśmy już po. Jak tam oceniasz? No, ja ogólnie się tak, w sensie, no nie wiem, nie jestem przyzwyczajona, <laughs> bo tak to powiem, no nie? Na przykład mi tak było, tak dziwnie się czułam. Jakie słodkie! O, to też jest takie słodkie, no nie?
Banan.
O, banan. Tutaj. <laughs> Jaka coś tu wzięła? Hamburgera, o, ośmiorniczka. No, słodkie strasznie.
To mają na drugiej stronie złą minkę.
A no, tylko duże to jest. O Jezu, Julka, patrz! To są malutkie.
Ej, ja szukam takiego tylko kotka, ale nie ma takiego kotka.
O, słodziak. Słodziaczek, no nie? O, to jest też spoko. Jest Julka brelok. Słyszysz? O, tutaj uśmiechnięta, tutaj obrażona. Nie no, spoko. O, Squid Game. O Jezu, jakie to jest słodkie. No to jest urocze, moi drodzy. Julka, patrz na to. Widziałaś? Widziałaś, Jula? Coś ty wzięła, Jula? Patrzcie, to są świnki. Foka, moi drodzy, foka. Jak słodko. Ty na to?
Ile taka świnka?
Uroczo tu jest, no nie? Julka, patrz na to.
Ale słodkie.
Poduszki tu są.
No ale słodziutkie to wszystko. O, to są makarony.
O, tu jest Pusheen. Pusheen, moi drodzy, Pusheen.
O, jakie słodkie.
No, patrzcie, kotek! Julka, kotek. Jula. Kotek. <laughs> Patrzcie, Pushiny. <laughs> Pushiny, o, jaki słodziak. Julka, coś tu wzięła. Patrzcie, Pusheen. Jakie słodkie.
Się będzie ruszało wszystko i będzie wszystko.
Nie, Julka, ja nie chcę, nie będzie fajnie. Jesteśmy już po, jakie Julka wrażenia?
Beznadziejne.
Czemu?
To serio to było straszne, masakra.
Nie no, bo nas ogólnie tak jakby kiwało trochę, no nie, pryskało nas i tak dalej, Jezus Maria.
Ja się bałam, że wywalimy zaraz.
I było tak, że przecież nam krzesła tak, pochylało nas i takie nie, nie, nie.
To pochylała nas.
<gasps> Powiem wam, masakra.
Piłam.
Te, kochani, te są najlepsze, moi drodzy. No nie? Ja biorę sobie tego. Julka, pokaż, jakiego sobie wzięłaś. O, te słodkie są najlepsze, ja uwielbiam. O, czekajcie. O, są super.
Hejka, jedziemy teraz, no nie? Nad...
Nie wiem. Nad morze.
<laughs> Jak nad morze? Jesteśmy nad morzem.
Ale nad morze.
Na plażę.
No na plaży. Ale tak tylko sobie pochodzić.
No na plażę jedziemy. Pochodzić i tak dalej. Tutaj Juleczka mi przyniosła soczek. Ja sobie ten kupiłam, no nie?
Mhm.
Mystic Dragon, mniam.
Ja sobie kupiłam multi.
Tak, Jula sobie kupiła, jak widzieliście, bo ja wam pokazywałam w sklepie. No i teraz go nie otwieram jeszcze, ale jak już tam będziemy, to może sobie otworzę. No raczej tak, otworzę sobie i będziemy jechać. Ubrałam sobie.
No bo my jedziemy tak mniej więcej na jakąś godzinkę i później wracamy i mamy grilla.
Tak, a później tak. Moja mama dzisiaj po prostu ja wstaję i mówi, że zrobię sobie grill, a ja taka, a to spoko, spoko. Tak to właśnie. Ale te serio, soczki są tak tanie, a jest ich, w sensie pojemność ich jest dużo, no nie? A są tanie, bo 2 złote czy tam złotówkę.
Trzy coś.
No ale w sensie u nas, no nie?
Aha, no.
U nas, bo tutaj no 3 złote, no nie? Ale u nas na przykład, tam gdzie my z Julką mieszkamy, to tak po dwa, po złotówkę, no nie?
Mhm.
To tak mało, no nie? No tutaj nad morzem są takie ceny masakryczne, powiem szczerze, no ale cóż, no to jest nad morzem, no nie? Liczą sobie tutaj nieźle, no nie? Tak to powiem. No ale dobrze. Czekaj, stój, uciekamy. Nie wchodź. Powiem wam, że bardzo to jest ślicznie. Bardzo. No nie?
Tak.
O, leci fala. Nie no, jestem po prostu, jest to tak pięknie, jeszcze to słoneczko tak daje takim falom, no nie?
Tak.
Idealnego vibe'u, no nie? Straszny vibe tu jest, więc wow. Zobaczcie, kochani, jest to tak pięknie, no nie?
No to jest bardzo ładne.
Serio, i to słoneczko do tego, no nie? Daje taki klimat, no nie? Są muszelki, tu też, tu jakiś kamyczek. No bardzo ładnie, słuchajcie.
Patrzcie, kochani, jakie pyszności nasza mamita nam przyniosła. Pyszności, no nie? Mniam, Jezu, jakie to jest dobre, no nie? <laughs> Takie lukrowane, nie? Idealne. Strasznie dobre. O nie, piasek mi się do skarpetek, nie.
To zdejmij sobie buty. Jak zjemy, to zdejmiesz sobie jeszcze nie są w rękach.
Nie, bo ja nie chcę. Jak coś, to czepię skarpetki, bo ja nie chcę chodzić boso. Albo w skarpetkach, nie. Po plaży, nie, ja wolę w butach. No to nic, potem odczepię, no nie?
No.
Więc tak to właśnie, moi drodzy. Jesteśmy na tej pięknej plaży. <laughs> Więc fajnie.
Bardzo ładnie to jest.
Aha. Strasznie mi się tu podoba, no nie? Bo jest tu pięknie.
Pokaż ten oddech.
To, kochani, właśnie się idę teraz umyć, więc odezwę się do Was po. Okej, jestem już po umyciu, założyłam sobie piżamkę i jeszcze zastanawiam się, co zjeść sobie na kolacyjkę. To, kochani, w dzisiejszym filmie na moim